Kto nie lubi skrótów do manifestowania swoich marzeń bez wysiłku? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mistyczną sztuką sprawiania, by wszechświat pracował na twoją korzyść bez zbędnego stresu i ciężkiej pracy? Możemy połączyć się z boską energią, pozwalając wszechświatowi działać za nas. Manifestacja to prosty i bardzo skuteczny sposób na przyciągnięcie naszych marzeń i pragnień. To jak połączenie się z boską energią, potężny i niezwykle efektywny sposób na zbliżenie twoich marzeń i pragnień do ciebie. Ale, uwaga, jeśli nie zrobisz tego precyzyjnie, możesz niechcący przywołać te same konsekwencje, których próbujesz uniknąć. Podświadomie możemy przyciągnąć konsekwencje, których chcemy uniknąć. Tak, to prawda. I jestem pewien, że cię to intryguje. Gra w manifestację i prawo przyciągania jest jak wymachiwanie magiczną różdżką, która może spełnić każde twoje życzenie, ale musisz uważać, gdzie ją kierujesz. Nie martw się, w dzisiejszym filmie podzielę się z tobą trikiem, dzięki któremu możesz zamanifestować wszystko i przyciągnąć wszystko, czego pragniesz, używając tego prostego i łatwego triku. Przygotuj się na niezwykłą podróż, podczas której ujawnimy potężną technikę, która przyspieszy twoją zdolność do manifestowania twoich najśmielszych marzeń. Przygotuj się na świat cudów. Zanim podzielę się tą techniką, chcę, żebyście wiedzieli, co musicie zrobić, zanim zaczniecie tę technikę manifestacji. Tak, technika jest prosta i nie musisz robić wiele, kiedy już ją wykonasz, ale jest kilka rzeczy, o których musisz wiedzieć, aby przyciągnąć to, czego pragniesz, zamiast konsekwencji lub rzeczy, których nie chcesz przyciągnąć do swojego życia. Ta technika nazywa się techniką magicznego pudełka. Złota zasada podczas korzystania z tego podejścia to nigdy nie wątpić w procedurę ani w potęgę kosmosu. Jeśli twoje oczekiwane rezultaty nie pojawią się od razu, nie odrzucaj tego jako stratę czasu. Pamiętaj, że wszystko, co manifestujemy, dzieje się w idealnym momencie. Utrzymuj swoją wiarę silną i płomienną. Wejdź do królestwa niezwykłości dzięki technice, która ma wiele nazw, od mistycznego magicznego pudełka po imponujące pudełko cudów. Ten ukryty klejnot odmienił życie niezliczonych dusz, otwierając drzwi do przywoływania miłości, sukcesu, nieograniczonej obfitości bogactwa i nieograniczonego dobrobytu prosto do twojej rzeczywistości.
Przygotuj się na zachwyt, gdy magia rozegra się na Twoich oczach. Teraz porozmawiajmy o życzeniach. Dlaczego zadowalać się jednym, skoro świat przepełniony jest bogactwem i szczęściem? Dlaczego się ograniczać, skoro wszechświat ma więcej niż wystarczająco do zaoferowania? Dlaczego jedna rzecz miałaby nam wystarczyć, skoro zasługujemy na świat, świat pełen szczęścia i obfitości, życie w dobrobycie i bogactwie? We wszechświecie jest więcej niż wystarczająco dla każdego z nas, więc dlaczego prosić tylko o jedną rzecz i uwierz mi, możesz zamanifestować wszystko. Porzuć ograniczające przekonania i uwierz w wyższą moc. Nadszedł czas, aby odrzucić te ograniczające przekonania i zaufać wyższej mocy. Uwierz mi, byłem świadkiem niezliczonych osób, które wykorzystały moc tej techniki, a rezultaty są niczym innym jak cudami. Wszechświat czeka, aby spełnić wszystkie twoje życzenia. Dlaczego zatrzymywać się na jednym? Nawet ja zamanifestowałem wymarzony samochód, którego zawsze pragnąłem. Już wcześniej stosowałem tę technikę manifestacji, a dzisiaj podzielę się, jak postępować zgodnie z tą magiczną techniką i zamienić swoje pragnienia i marzenia w rzeczywistość. Teraz zacznijmy od techniki. Po pierwsze, chcę, żebyście wybrali pudełko. Wybór idealnego pudełka na twoje marzenia zależy całkowicie od ciebie. Może to być tak namacalne, jak pięknie wykonane drewniane pudełko lub tak elastyczne, jak prosty kartonowy pojemnik, który idealnie pasuje do każdego zakątka twojego życia. A dla tych z was, którzy są ciągle w ruchu, nie martwcie się. Możecie stworzyć eteryczne, wirtualne pudełko w rozległym królestwie wyobraźni. Materiał twojego pudełka, czy to prawdziwy, czy wyobrażony, nie powinien zaprzątać twoich myśli. Sugerowałbym dodanie odrobiny osobistego stylu. Udekoruj je, upiększ je kolorami i wzorami, które rozśpiewają twoje serce. Twoje pudełko powinno być źródłem radości, czymś, co rozpala szczęście w twojej duszy za każdym razem, gdy je trzymasz lub wizualizujesz. W końcu emocje, które kojarzysz z twoim pudełkiem, są magnesami, które przyciągną twoje pragnienia do ciebie. Więc śmiało uczyń je odzwierciedleniem twojej radości i obserwuj, jak rozwija się magia. Kiedy już przygotujesz pudełko, weź kawałki papieru i zapisz każde ze swoich życzeń na oddzielnych kartkach. Możesz zapisać je wszystkie na jednym papierze, ale sugeruję pisanie na oddzielnych kartkach. To jest bardziej efektywne.
A jeśli masz długą listę życzeń i aspiracji, możesz umieścić różne kartki w różnych pudełkach. Dlatego polecam pisać na różnych papierach. Weź mały kawałek papieru, który zmieści się w pudełku i zapisz wszystkie swoje życzenia. Ale jest specyficzny sposób pisania twoich notatek. Nigdy nie pisz w sposób życzeniowy lub błagalny, aby twoje życzenia się spełniły. Mówiąc o błaganiu i proszeniu, mam film o tym, jak modlić się lub manifestować w dwie minuty tylko poprzez modlitwę. Polecam obejrzeć ten film o tym, jak modlić się lub manifestować życzenia bez rozpaczy i bez sabotowania twojej manifestacji. Link znajdziesz w opisie poniżej. Pisz swoje życzenia w czasie teraźniejszym, zamiast w sposób potrzebujący i pragnący. Wyobraź sobie swoje życzenia nie jako odległe pragnienia, ale jako żywe realia w chwili obecnej. Na przykład zamiast mówić „chcę samochód” lub „muszę dostać moją wymarzoną pracę” lub „proszę Boże, chcę dostać ten awans”, sformułuj te życzenia w sposób, który wywoła natychmiastową manifestację. Najpierw zwizualizuj to, czego chcesz. Powiedzmy, że to samochód. Ja chciałem samochód, więc wziąłem kawałek papieru i napisałem: mam swój wymarzony samochód do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Włożyłem ten papier do pudełka i nie otwierałem go, dopóki moje życzenie się nie spełniło. Zamknąłem pudełko z wiarą, że wszechświat zadziała, aby moje życzenie się spełniło. Nie wątpiłem, że kiedykolwiek się spełni, ponieważ wiedziałem, że stanie się to we właściwym czasie. Pisz swoje życzenia, tak jakby życzenie już się spełniło. Możesz od czasu do czasu wyjąć pudełko i zwizualizować, jakby życzenia, które zapisałeś w tym pudełku, już się spełniły. Wizualizuj każdy najmniejszy szczegół tak bardzo, jak to możliwe. Zapisz to, złóż papier i włóż go do pudełka. Poczuj emocje związane z osiągnięciem celu, gdy kładziesz długopis na papierze, mówiąc: żyję swoim wymarzonym życiem z niezachwianą radością i satysfakcją. Jeżdżę samochodem tej marki w tym kolorze. Bądź bardziej opisowy. Za każdym razem, gdy trzymasz pudełko, wyobrażaj sobie, że żyjesz pożądaną rzeczywistością. Zawsze trzymaj pudełko.